Cześć, tu Damian z dobrych sklepów motocyklowych.pl. HJC w roku 2019 zaprezentowało nam kilka nowości. W tym odcinku zaprezentuję Wam trzy z nich: kask C70, c90 i i70. HJC podaje, że jest numerem 1, jeżeli chodzi o sprzedaż ilościową kasków na świecie. Również w Polsce jest bardzo popularną marką na naszych drogach. To za sprawą tego, że robią bardzo rynkową ofertę, ponieważ widełki cenowe tego producenta zaczynają się od 399 zł do blisko 3000. Warto wspomnieć, że producent ten posiada również swój własny tunel aerodynamiczny, dzięki czemu mogą testować każdy wlot wentylacyjny, więc wiedzą, ile litrów powietrza dostaje się do kasku. Jest to mega przewaga, ponieważ w tej półce cenowej rzadko który producent może się pochwalić takimi technologiami. Zacznę od kasku C70, który sprawdzi się zarówno w mieście, jak i w dłuższej trasie. Kask C70 jest mocno uniwersalnym kaskiem, a jego skorupa została wykonana z poliwęglanu, jest lekka i wytrzymała na uderzenia. C70 został wyposażony w wydajny system wentylacji, posiada dwa wloty z przodu oraz dwa wyloty z tyłu, dzięki czemu ciepłe powietrze zostaje wypuszczone z kasku. HJC wyposażyło kask C70 w dosyć szeroki wizjer, dzięki czemu mamy większe pole widzenia, a także w system szybkiego wyjmowania tego wizjera, Rapid Fire. Wypięte. Szyba została też wyposażona w miejsce pod pinlocka, także za niewielką opłatą możemy sobie dołożyć wkładkę antyparującą. Dużym atutem C70 jest fakt, że posiada blendę przeciwsłoneczną. Blendę, którą obsługujemy od góry. Blenda sprawdza się w rażącym słońcu, wtedy nie musimy zakładać i zdejmować okularów przeciwsłonecznych, wystarczy, że ją opuścimy lub podniesiemy. Kask posiada wnętrze przystosowane pod osoby, które noszą okulary korekcyjne. Dodatkowo wnętrze jest w pełni wypinane z materiału Silver Cool, zatem jest antybakteryjne i w razie potrzeby możemy je szybko wypiąć i wyprać. Dodatkowo producent dodaje nam w zestawie podbródek oraz deflektor na nos. Cena kasku C70 to jedynie 649 zł za kolor biały, czarny i matowy. Za malowanie przyjdzie nam zapłacić 749 zł.
Teraz przejdźmy do kasku szczękowego, który nazywa się C90. Kask C90 jest najtańszą szczęką w ofercie HJC. Skorupa jest wykonana z poliwęglanu. Jest to kask szczękowy, dzięki czemu podjeżdżając na stację benzynową, chcąc zapłacić za paliwo, nie mamy konieczności zdejmowania kasku z głowy, wystarczy, że podniesiemy szczękę, jest to znacznie łatwiejsze. Wizjer kasku C90 został przygotowany pod pinlocka, także możemy sobie dokupić wkładkę antyparującą. Podobnie jak w C70 mamy system Rapid Fire, czyli szybkiego zdejmowania i zakładania szybki. Kask ten też posiada system wentylacji testowany w tunelu aerodynamicznym. Dodatkowo producent zapewnia nam blendę przeciwsłoneczną, czyli dokładnie podobnie tak jak w C70, z tym samym systemem obsługi. Wnętrze kasku również jest w pełni wypinane, nadające się do prania i przystosowane pod osoby noszące okulary. Kask ten można nazwać bliźniakiem C70, tylko w wersji szczękowej. C90, podobnie jak C70, posiada wygodne zapięcie mikrometryczne, dzięki czemu można szybko zdjąć kask z głowy. Kask ten posiada również podbródek w zestawie. Występuje w czterech wersjach kolorystycznych, w białym, czarnym połysku, czarnym macie i srebrnym. Cena za ten kask to 649 zł.
Ekstra.
Super. Ostatni kask z trzech nowości, które Wam dzisiaj przedstawiam, to kask i70. i70 jest następcą kultowego kasku IS-17. Kask ten jest zrobiony oczywiście z poliwęglanu, polikarbonu, który zarówno się sprawdzi w jeździe turystycznej, jak i miejskiej, przez co jest bardzo uniwersalny. Wizjer tego kasku został powiększony o 10 mm, dzięki czemu mamy szerokie pole widzenia. Producent wyposażył go w wydajny system wentylacji, umieścił bardzo duży wlot przedni na szczęce oraz dwa na górze, dzięki czemu sporo powietrza dostaje nam się do środka oraz z tyłu wyloty powietrza, które są bardzo wydajne i szybko wyciągają ciepłe powietrze z kasku. Warto zwrócić uwagę na kształt tego kasku, ponieważ jest bardzo aerodynamiczny, dzięki czemu nie ma żadnych zawirowań powietrza. Dodatkowo kask jest wyposażony w blendę. System blendy został przeniesiony wprost z linii RPH, czyli znajduje się po lewej stronie, gdzie intuicyjnie można go obsługiwać. Sama blenda jest dosyć szeroka i daleko zachodząca, dzięki czemu nie będziemy mieli problemów, że będzie nam za krótko wypadała. Producent w zestawie dorzuca nam deflektor na nos, podbródek, a także pinlocka w zestawie. Z racji tego, że jest to kask uniwersalny, zapięcie zostało zachowane mikrometryczne, tak jak w jego poprzedniku. Wyściółka oczywiście jest w pełni wyciągana i nadająca się do prania, a także przystosowana pod osoby noszące okulary, co jest standardem w HJC. Ceny kasku i70 zaczynają się od 849 zł za monokolor, czyli czarny, biały i matowy. Za malowania przyjdzie nam zapłacić 1049 zł.
Mam nadzieję, że spodobały Wam się te trzy rynkowe nowości od HJC. Wszystkie te kaski objęte są programem 5-letniej gwarancji i programem Assistance. Jeżeli chcecie zobaczyć je na żywo, możecie je zamówić bezpłatnie przez stronę katalog.dobresklepymotocyklowe.pl. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i obserwujcie nas dalej i do zobaczenia w kolejnym odcinku.